Ziobro chce, by prezydent pilnie zwołał Radę Gabinetową. Zbigniew Ziobro, po wyroku T S U E zwracam się do prezydenta o zwołanie Rady Gabinetowej. Zwracamy się z prośbą do prezydenta Andrzeja Dudy o zwołanie Rady Gabinetowej, ogłosił Zbigniew Ziobro. Minister Sprawiedliwości domaga się dyskusji nad nową sytuacją spowodowaną orzeczeniem Trybunału Sprawiedliwości Unia Europejska dotyczącym mechanizmu warunkowości. W jego ocenie mechanizm warunkowości ma pozwolić na stosowanie elementów przymusu, bardzo daleko posuniętych gróźb i szantażu ekonomicznego. W środę Trybunał Sprawiedliwości Unia Europejska oddalił wniesione przez Węgry i Polskę skargi dotyczące mechanizmu warunkowości, który uzależnia korzystanie z finansowania z budżetu Unii od poszanowania przez państwa członkowskie zasad państwa prawnego. Mechanizm ten został przyjęty na właściwej podstawie prawnej, zachowuje spójność z procedurą ustanowioną w artykuł siedem Traktatu o Unii Europejskiej i nie przekracza granic kompetencji przyznanych Unii, a także szanuje zasadę pewności prawa, uznali sędziowie T S U E. Zbigniew Ziobro podkreślił w piątek na konferencji prasowej w M S, że Rada Gabinetowa jest taką nadzwyczajną instytucją przewidzianą do spraw szczególnie ważnych z punktu widzenia interesów państwa. Wydaje się, że w sprawie, w której zdecydowaliśmy się skierować prośbę do pana prezydenta o zwołanie Rady Gabinetowej, zachodzą właśnie takie przesłanki, co do potrzeby wspólnej dyskusji organów władzy wykonawczej, szeroko ujmując nad nową sytuacją, która rysuje się w wyniku orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unia Europejska, mówił minister. Według niego, T S U E niejako usiłował zalegalizować tak zwane rozporządzenie o warunkowości, które w sposób oczywisty z naruszeniem, złamaniem obowiązujących traktatów wprowadza nowe procedury prawne pozwalające Komisji Europejskiej na bardzo daleko idącą ingerencję w sprawy wewnętrzne państw członkowskich Unia Europejska. Jak ocenił szef M S, mechanizm warunkowości ma też pozwolić na stosowanie elementów przymusu, bardzo daleko posuniętych gróźb i szantażu ekonomicznego, który wpływa na procesy demokratyczne w państwach członkowskich. Ziobro, pan Timmermans chce obciążyć Polaków kosztami. Ziobro podkreślił, że chciałby porozmawiać z prezydentem również o kwestii żądań Komisji Europejskiej i gróźb niewypłacania środków europejskich należnych Polsce, jeżeli chodzi o prymat polskiej konstytucji i nadrzędność nad traktatami europejskimi. Jako trzeci temat do rozmów wymienił sytuację i zagrożenia dla polskich samorządów wynikających z tego orzeczenia T S U E i tego rozporządzenia o warunkowości.
Kolejną sprawą, którą lider Solidarnej Polski chciałby poruszyć podczas posiedzenia Rady Gabinetowej, jest polityka klimatyczna Unia Europejska. Ziobro przypomniał, że w Komisji Europejskiej powstał projekt Fit for pięćdziesiąt pięć, który podwyższa cel redukcji emisji dwutlenku węgla w Unii na dwa tysiące trzydziesty rok z czterdziestu do pięćdziesięciu pięciu procent względem poziomu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Ziobro zadeklarował, że popiera ochronę klimatu, jednak niepokoją go szacowane koszty ewentualnego wdrożenia Fit for pięćdziesiąt pięć. Zdaniem ekspertów z banku P K O S A, którzy przygotowali raport, koszty tego przedsięwzięcia, które chce nałożyć na Polskę i na Polaków pan Timmermans, mają wynosić dwa biliony czterysta miliardów złotych, dodał szef M S. Przestrzegał, że realizacja programu spowoduje wzrost cen energii i w sposób negatywny przełoży się na rozwój gospodarczy Polski.